Profesor Kouska stawia wyimaginowanego futurologa na progu dwudziestego wieku, by zadać owej postaci szereg pytań. Czy uważasz za prawdopodobne, że dzięki zasadzie ogni sztucznych i kopniaków ludzie niebawem poczną spacerować po Księżycu, przy czym ich przechadzki w tej samej chwili będą mogły widzieć w domu setki milionów innych ludzi na Ziemi? Czy uważasz za możliwe, że ta stara bryczka rozmnoży się niebawem tak, że problem postawienia gdziekolwiek tego wehikułu po zakończeniu przejażdżki urośnie do głównego nieszczęścia najpotężniejszych metropolii? Czy uważasz za prawdopodobne, że niebawem odkryje się srebrzysty metal podobny do ołowiu, zdolny zniszczyć życie na Ziemi, jeśli dwie półkule sporządzone z tego metalu zetknie się prostym ruchem rąk? Czy uważasz za możliwe, że wnet powstaną w centrum Europy ogromne zakłady przemysłowe, w których będzie się paliło w piecach żywymi ludźmi, przy czym liczba tych nieszczęśników przekroczy miliony? Jasne jest, głosi profesor Kouska, że w roku tysiąc dziewięćsetnym tylko wariat uznałby wszystkie takie zajścia za choć odrobinę wiarygodne. A przecież to wszystko się stało.
Pewne wydawnictwo niemieckie zwróciło się do mnie, abym napisał scenariusz roku dwa tysiące. Byli oni tak pewni, że jako już znany mniej więcej dosyć w ich okolicach specjalista taki scenariusz napisze, przysłałem już umowę podpisaną, co mnie oburzyło, ponieważ ja odpisałem, że nie mam bladego pojęcia, co będzie w roku dwutysięcznym, a tym bardziej nie wiem, co będzie za pół roku albo za rok. Sytuację moją, tak bym ją porównał do człowieka, który wyjeżdżając z Krakowa na jednym ze wzgórz prowadzących na południe dostrzega zarys, bo to możliwe przy dobrej pogodzie, Tatr. To znaczy najodleglejszy horyzont można widzieć, ale z tego, co się dzieje, co będzie do obserwowania na, po drodze bliżej, żadną miarą. No ale czy tak jest rzeczywiście? Otóż, kiedy zaczynałem pisać, to było, uciekając się do pewnego rodzaju peryfrazy geologicznej nomen, nazewnictwa, było to mniej więcej za jakiegoś, powiedziałbym, środkowego Gomułki. To znaczy nie za tego najwcześniejszego Gomułki, tylko za środkowego. Gomułki to były lata sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy.
I napisałem tę książkę, Summa Technologiae, która wychodziła rozmaitymi nakładami, u nas w bardzo małym nakładzie i właściwie nikt nie wiedział, co to jest, a to dlatego, ponieważ lawina piśmiennictwa zwanego futurologicznym obruszyła się na ludzkość dopiero kilka lat później. Otóż w książce tej najpierw przedstawiłem podobieństwo wszelkich procesów ewolucyjnych, rozwojowych, które zaczynają od małego i skromnego, jak komórka żywa, albo jak balon Blancharda czy Montgolfiera wypełniona nagrzanym powietrzem, albo jak te skrzydła papierowe, na których unosi się Lilienthal sto lat temu, a potem biedak sobie kark skręcił, a kończy się to na jumbo jetach, prawda, na lotach na księżycowych, a jeśli chodzi o ewolucję życia, na człowieku. Ta sprawa oczywiście jest osobna, że my siebie nazwaliśmy naczelnymi, to znaczy primates po niemiecku, Herren, Tiere, czyli naczelne zwierzęta, no bo jeżeli ktoś sam siebie chwali, no to jednak na zasadzie, że samochwała w kącie stała, nic nie robiła, tylko się chwaliła. Historia, której uczą w szkołach, jest historią wprawdzie krwawą, ale dość wyraźnie oczyszczoną z pewnych nalotów szczególnego obrzydlistwa. Ale ja się nią nie zajmowałem, ponieważ książka była poświęcona przyszłości. Zastanawiałem się w niej nad cywilizacjami kosmicznymi, czy one istnieją i czy możliwy jest z, z nimi kontakt. Następnie rozważałem rozmaite sprawy wyścigów, czy też konkurencji zachodzącej pomiędzy myślą zrodzoną w, w naszym mózgu i myślą zrodzoną jak deus ex machina z komputera. A potem rozważałem zuchwale prolegomena wszechmocy, czyli wstęp do wszechtwórczości, która będzie przywilejem przyszłości istot rozumnych, które utożsamiałem z ludźmi oczywiście. A wreszcie potem poświęciłem dosyć dużo uwagi fantomologii.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Stanisław Lem pisał: Co może przeżywać człowiek podłączony do fantomatycznego generatora? Wszystko. Może wspinać się na ściany alpejskie, wędrować bez skafandra i maski tlenowej po księżycu, zdobywać na czele oddanej drużyny średniowieczne grody lub północny biegun. Program fantomatycznej wizji może być tylko ramowy, typu Egipt w czasach jedenastej dynastii albo życie podwodne w basenie Morza Śródziemnego i zasobniki pamięciowe maszyny muszą posiadać pełny ładunek faktów odnoszących się do takiego tematu. Faktów, które z martwo utrwalonych ulegają uruchomieniu i plastycznemu przekazaniu z chwilą, kiedy zajdzie tego potrzeba. Maszyna fantomatyczna na każdą nawet najmniejszą zmianę strumienia wysyłanych przez mózg ludzki bodźców zareagować musi natychmiast, adekwatnie do tej zmiany. Oczywiście to ledwo pierwsze litery abecadła. Prawa optyki fizjologicznej, prawa ciążenia i tym podobne muszą być wiernie odtwarzane, chyba że ktoś chce latać za rozłożeniem rąk, więc wbrew grawitacji.
Kilka lat temu w Niemczech wydałem taką książkę Vergangenheit der Zukunft, czyli y, Przeszłość przyszłości, w której poświęciłem przede wszystkim uwagę tym prognozom moim sprzed trzydziestu trzech lat, które się sprawdziły. Ale wspomniałem ze względów, jakby to powiedzieć, uczciwej lojalności także o, o tym, gdzie się pomyliłem. Głównym błędem moim, bo od błędów należy zacząć takie, prawda, wystąpienia, jeśli nie mają być jakąś postacią autoreklamy, głównym moim błędem, powiadam, było to, żem założył, że bohaterem książki jest istota racjonalna, umownie zwana konstruktorem, która zachowuje się rozsądnie i która e, e, żadnym irracjonalnym, emocjonalnym, afektywnym zapaściom, atakom nie ulega, a już tym bardziej oczywiście nie wpada w żadne mordercze szały. No ale e, niestety to był błąd, który się o tyle zemścił, że ludzkość zachowuje się dość inaczej, aniżeli ja sobie to w moim dość e, prawie bezgranicznym optymizmie nie, e, nie wziąłem tego pod uwagę. A mówię o tym w tym sensie, żem się najbardziej pomylił, jakby to powiedzieć, takim jakimś rozpędzonym radośnie optymizmie. Czy to było łatwiejsze w czasach, jak to geologicznie określiłem, średniego Gomułki, aniżeli w czasach nam obecnie panującej czwartego, czy zdaje się cztery i pół rocznego istnienia trzeciej Rzeczpospolitej? No jest to pytanie, na które w ogóle nie odpowiem, ponieważ to ono zahacza o tyle skomplikowanych spraw, że tylko jedną wymienię. Proszę Państwa, głównym plusem paradoksalnym moim, największą moją korzyścią był pozorny handicap polegający na tym, że jak pisałem do tego środkowego Gomułki, to nie miałem bladego pojęcia o tym, czy i co gdziekolwiek na świecie ktoś na temat przyszłości pisze, ponieważ byliśmy dość dokładnie zabutelkowani, zaczopowani przy pomocy tak zwanej żelaznej kurtyny, przy pomocy rozmaitych innych korków cenzuralnych. <clears throat> Także jakieś nawet szczątki ledwie dochodziły. Ja w ogóle w owym czasie nawet nie widziałem, jak wygląda zachodnia science fiction, nie mówiąc już o jakiejś literaturze, która by zajmowała się przewidywaniem prognoz. Prognoz jeszcze nie było, było przewidywanie prognoz.
Otóż ta całkowita niewiedza, to poczucie, że jestem Robinsonem Crusoe na wyspie prawie że bezludnej, gdyż pod względem informacyjnym tak e, odciętej od świata, zmusiła mnie do tego, żebym wymyślał wszystko sam. Jedyne, czym mogłem dysponować, były dzieła z zakresu e, podstaw nauki. I okazało się potem, że ta nieobecność tych tłumów literatury światowej wyszła mi na dobre, ponieważ nie byłem przewalony głosem autorytetów potężnie zaopatrzonych i uzbrojonych w instytuty, komputery i okazało się, że jakoś z tego wyszedłem mniej więcej cało, podczas kiedy tacy mistrzowie, o których nie wiedziałem wtedy, <clears throat> jak Herman Kahn ze swoją Rand Corporation, z Hudson Institute, no oni zeszli na bezdroża. Mianowicie zajmowali się oni futurologią, powiedziałbym, konsumpcyjnie zorientowaną i stosowaną, to znaczy zajmowali się przewidywaniem tego, co, wygl- co wyglądało na szczególnie pokupne.
W sześćdziesiątym drugim roku w Seattle otwarto wystawę Świat dwudziestego pierwszego wieku. Trzy lata później Rand Corporation opracowała prognozę naukowo-techniczną. Podano w niej daty spełnienia się pięćdziesięciu odkryć naukowych, które rozwiązać miały najważniejsze problemy ludzkości. Rozwiązanie problemu przeludnienia. Ostatnia konferencja w Kairze dowiodła braku skuteczności programów kontroli urodzin. Istotnym błędem prognozy Rand było pominięcie problemów moralnych związanych z antykoncepcją. Maszyny do automatycznego przekładu z języków obcych.
Sometimes I think he's still stuck in the nineteen.
Pierwsze komputery tłumaczące rozmowy telefoniczne istnieją, lecz ich powszechne zastosowanie nadal pozostaje wizją przyszłości.
It's gonna be our belated wedding gift to each other.
I'm not so <laughs> sure about that.
Niezawodne prognozy pogody. Satelity meteorologiczne znacznie poprawiły jakość prognoz, umożliwiając skuteczne ostrzeganie przed nadciągającymi klęskami żywiołowymi. W sześćdziesiątym piątym roku nie przewidywano jednak zmian klimatu spowodowanych dewastacją środowiska naturalnego. Powszechne uodpornienie na choroby zakaźne. Sukces medycyny, jakim było pokonanie w siedemdziesiątym ósmym roku czarnej ospy, nie oznaczał całkowitego zwycięstwa nad chorobami zakaźnymi. Jak na ironię, w dziewięćdziesiątym czwartym roku epidemia dżumy w Indiach wywołała powszechną panikę. Możliwość poprawiania genów w celu eliminowania chorób wrodzonych. Postęp, jaki dokonał się w inżynierii genetycznej, stwarza uzasadnioną nadzieję na spełnienie prognozy do końca stulecia. Z drugiej jednak strony, coraz większa część opinii publicznej żąda zaprzestania doświadczeń nad kodem genetycznym człowieka.
Okazało się, że właściwie futurologia poniosła fiasko w tym sensie, że się prawie wszystko, co przepowiadała, nie ziściło. Ale równocześnie takie paradoksalne zjawisko ją podratowało, przynajmniej częściowo. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli ktoś jest tenisistą, to wchodząc w szranki kortów tenisowych, on jest bezustannie, znajduje się, ma jakąś lokatę y, będącą rezultatem jego y, y, zwycięstw lub porażek. Natomiast jeżeli ktoś się zapisuje, powiedzmy, jako strzelec do Bractwa Kurkowego, to tym członkiem Bractwa Kurkowego pozostaje na resztę życia, chyba że sobie przez pomyłkę sam w głowę wypali. To wtedy mu bractwo urządzi pogrzeb jako strzelcowi. Ta sprawa natomiast, w jakiej mierze on jest strzelcem celnym, właściwie nie jest istotna. Nie ma tam żadnej takiej, o ile mi wiadomo, przynajmniej jakiejś y, takiego, jak to się mówi nowocześnie, rankingu, takie, żeby się uzyskiwało lokatę, y, strzelec numer jeden, strzelec numer trzydzieści siedem, strzelec ostatni, prawda? Jest się strzelcem i koniec. Tak samo było z futurologami.
Spośród długiej listy zjawisk nieprzewidzianych przez ekspertów RAND istotnym błędem było nieprzewidzenie tempa zmian wywołanych przez rewolucję mikroprocesorową. Zawrotne tempo komputeryzacji nakazuje dziś ostrożnie podchodzić nawet do krótkoterminowej prognozy rozwoju tej technologii. Całkowitym zaskoczeniem dla uczonych było pojawienie się groźnego wirusa H I V. Ogromna koncentracja środków na walkę z AIDS stwarza nadzieję na opracowanie szczepionki przeciw wirusowi jeszcze w tym stuleciu. Nikt nie jest jednak w stanie powiedzieć, czy i ta prognoza nie okaże się zbyt optymistyczna. Spośród odkryć naukowych niedocenionych przez ekspertów RAND Corporation największych niespodzianek oczekiwać można w dziedzinie nadprzewodnictwa. Ta właśnie dziedzina technologii może spowodować kolejną rewolucję naukowo-techniczną. Przykrą niespodzianką, również pominiętą w prognozach z sześćdziesiątego piątego roku, jest uodpornienie się wielu chorobotwórczych bakterii na większość dotychczas stosowanych antybiotyków. Paradoksalnie, problem ten dotyczy najbardziej uprzemysłowionych i bogatych krajów świata. Ale być może najpoważniejszym wyzwaniem stojącym przed ludzkością na początku przyszłego stulecia będzie postępujący proces niszczenia środowiska naturalnego.
Można mieć jedynie nadzieję, że katastroficzne prognozy opracowane w latach późniejszych będą równie nieprecyzyjne jak prognoza z sześćdziesiątego piątego roku.
Postęp jest procesem, który się odwraca we własne przeciwieństwo. Jesteśmy w stanie zniszczyć życie na Ziemi, no może poza bakteriami, przy pomocy choćby atomowych środków rażenia. Natomiast nie jesteśmy w stanie przeciwdziałać, powiedzmy sobie, trzęsieniom ziemi, wszystkim konsekwencjom ocieplenia się klimatu. Środki, które są używane, to są środki paliatywne, katalizatory samochodowe, filtry na kominach fabrycznych. To tylko spowalnia proces tych rozmaitych zatruć i tych rozmaitych klęsk, ale go nie odwraca. Mam wrażenie, że, mam nadzieję, że będę jeszcze mógł mówić o tym, co stanowi rzeczywistą wizję jakiejś najbardziej oddalonej przyszłości. To, co nazywa, potrafiłbym nazwać pojęciowym horyzontem naszego czasu. To znaczy, dokąd najdalej możemy sobie jeszcze domyśleć, pomyśleć rozwój, który nie byłby tylko y, kontynuacją y, dotychczasowych y, kroków technogennych. Jest tutaj tylko jedna gwiazda przewodnia, mianowicie technologia stworzona, wynaleziona, wykryta, wydestylowana przez miliardy lat istnienia życia na Ziemi i przejęcie tej technologii jak osioł, upierałem się zawsze przy tym, że tę technologię można przejąć, prawda, i że ją można zastosować w sposób niedestrukcyjny. To wydaje mi się szansą na bardzo daleką przyszłość. Oczywiście, jeśli ktoś chce, ażeby los ludzi na Ziemi poprawił się w ciągu najbliższego roku lub pięciu lat, nie jest to żadne pocieszenie, ta moja koncepcja. Ale oczywiście uważam, że właśnie własnością, przywilejem człowieka jest patrzeć dalej, aniżeli leży zupełnie pewny kres jego życia, ponieważ nasza śmiertelność jest tą naszą własnością, która wydaje mi się nieodjemna i ostatecznie no, jakby, no, nie, nieporuszona, a, a zarazem potrafimy jednak poza tę granicę, poza ten kres wybiegać myślą, ale nie w dziedzinie utopii, bo nie chodzi mi o to, ażeby do zbioru utopii dołączyć jeszcze jedną jakąś inną utopię. Przeżyliśmy już rozmaite utopie z najstraszliwszą, yy, dlatego najstraszliwszą, yy, marksowską, ponieważ ona przyniosła Najokrutniejszą porażkę, jak to się mówi, prawda, corruptio optimi pessima. Intencje Marksa w przeciwieństwie do intencji Hitlera były zacne. Katastrofa była tak samo okrutna. Z tego okresu dziejowego można, jak sądzę, z tej jamy można się wydostać. Będę chciał jeszcze o tym mówić.